Dzień dobry, Justyna.
Cześć Narin.
Fajnie, że jesteś. Dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie do udziału w tej drugiej, myślę trudnej też edycji akcji Jestem N97. W tej akcji rozmawiamy bardzo szeroko na temat straty, na temat poczucia straty w obliczu niepłodności, w obliczu nawracających poronień, w obliczu nieudanych prób, starań i zajścia w ciążę. Ty jesteś kobietą, która jest taką endofajterką i czym jest endometrioza? Co ona ci dała, co ona ci zabrała, jak ona wpłynęła na twoje życie? Jaka jest Justyna dzisiaj i jaka była Justyna przed doświadczeniem, świadomością w ogóle tego, że jej ciało choruje?
Endometrioza pojawiła się w moim życiu zupełnie niespodziewanie. Tak naprawdę czas diagnozy zbiegł się z rozpoczęciem starań o dziecko. Okazało się, że pojawiły się torbiele na jajnikach. Sugerowano, aby wykonać jednak operację, aby przygotować tutaj odpowiednio ciało do wysiłku związanego z ciążą. I w momencie, kiedy ja się na tą operację zdecydowałam, to tuż po wybudzeniu tak naprawdę usłyszałam właśnie hasło endometrioza. Kompletnie nie wiedziałam, co mam dalej robić. Mało tego, ja tak naprawdę wychodząc ze szpitala uważałam się za osobę zdrową i miałam nadzieję, że wszystko zostało załatwione, że jedna operacja w ogóle likwiduje w tym przypadku całkowicie chorobę. Więc ja byłam po prostu pełna nadziei, że wszystko będzie dobrze, że ja w przyszłości będę mamą, osiągnę swoje zakładane cele. Więc jeżeli chodzi o moje zdarzenie z endometriozą, to ja bardzo często mówię, że jest to w ogóle taka wręcz podstępna czarownica, że kiedy my słyszymy w ogóle tą diagnozę, to do końca nie wiemy, co nas czeka i wciąż bardzo mało lekarzy kieruje, mówi, co dalej robić, jak z tą chorobą postępować. Jeżeli w ogóle chodzi o takie zdarzenie endometriozy, również z leczeniem niepłodności, to ja muszę powiedzieć, że mam tutaj taki bardzo duży żal, pretensje, taką wręcz wściekłość i rozczarowanie w stosunku do lekarzy, ponieważ ja po prostu czułam się w tej diagnozie całkowicie osamotniona.
Jak słucham tego, co opowiadasz, to taki mam obraz przed oczami, że wybudza się dziewczyna z operacji, zabiegu I dostaje takim obuchem po głowie, bo lekarz rzuca hasłem, które ani ty nie wiesz, co to jest, ani no takie, nie wiem, co się wtedy z tobą zadziało, co ty wtedy poczułaś, jak to w ogóle, jak to sobie ułożyłaś w ogóle tak, żeby na tą chwilę, jak słyszysz to, po prostu utrzymać pion.
Wykonywałam tą operację po to, aby zostać mamą. Także rzeczywiście pojawiło się takie hasło, że może być trudniej zajść w ciążę, ale do zobaczenia na porodówce za kilka miesięcy. Więc słysząc takie słowa od lekarza operującego przy wyjściu ze szpitala, nie zapala się żadna lampka kontrolna.
A propos tej lampki kontrolnej, która się zapala. Ja wiem, że u różnych kobiet różnie, na różnym etapie. W którym momencie u Ciebie się zapaliła ta lampka i co ona Ci zaczęła sygnalizować właściwie? Jaki sygnał Ci wysyłała ta lampka?
Ja cały czas podkreślam, że przez 3,5 roku od mojej diagnozy, która była też równoczesna z staraniami właśnie o ciążę, o dziecko, o realizację naszego największego w ogóle życiowego marzenia, to niestety ja cały czas żyłam w endomroku i byłam w tym endomroku zostawiona całkowicie sama.
Co było dla Ciebie takim momentem, w którym dobitnie poczułaś, że oto Twoje choroby, oto Twoje doświadczenia zabrały Ci coś, że tracisz coś?
Ja myślę, że w ogóle jeżeli chodzi o to poczucie straty, naszą walkę w ogóle z niepłodnością, nie wiem jak ty to też interpretujesz, odbierasz, ale ja mam wrażenie, że ona dotknęła w ogóle wszystkich tak naprawdę aspektów mojego życia. Oczywiście mnie osobiście, ale myślę, że również dotknęła w wiadomy sposób mojego męża, moich rodziców, wpłynęła na wiele w ogóle relacji wśród rodziny, znajomych. Być może też, gdyby nie fakt, że ja wiele rzeczy podporządkowywałam pod leczenie, pod to, aby zostać mamą, byłabym w zupełnie innym miejscu gdzieś tam mojej ścieżki zawodowej. Więc myślę, że tak naprawdę nie ma takiego obszaru, przynajmniej ja to tak odbieram, w którym gdzieś ta niepłodność nie zrobiłaby swojej takiej rewolucji. Jeżeli w ogóle chodzi o moje pierwsze poronienie, ono przyszło do nas pół roku zaledwie po czasie naszych starań.
I muszę przyznać, że ja wówczas dosyć szybko stanęłam na nogi. Wydawało mi się, że po prostu tak się zdarza, że jest to dopiero początek mojej drogi. Ja też nie wiedziałam tak naprawdę, co nas wtedy czeka. Bardzo bolesnym zdarzeniem, krytycznym momentem była ciąża pozamaciczna, która tak naprawdę była ciążą naturalną, była naszym cudem. Kiedy my już byliśmy po dwóch nieudanych procedurach in vitro i wszyscy nam mówili, że w ogóle absolutnie nigdy nie uda mi się zajść w ciążę. Więc wydarzył się najpierw wielki cud, który po prostu bardzo szybko został nam odebrany. To było po prostu trzęsienie ziemi. Kiedy ja trafiłam do szpitala w nocy z bólami brzucha, walczyłam bardzo o uratowanie jajowodu. Dzisiaj wiem, że nie udało się wówczas tego celu osiągnąć, więc ten jajowód został usunięty. I dla mnie poza stratą właśnie ciąży, niestety ta utrata tego jajowodu wiązała się też z utratą pewnego rodzaju części kobiecości. Być może jest to tylko i wyłącznie organ, którego tak naprawdę nawet na co dzień nie widzimy, ale dla mnie to było coś tak ważnego, to było takie moje dalsze być albo nie być. Bardzo w ogóle również zaskoczyła mnie moja własna reakcja właśnie na utratę jajowodu w kontekście takiego poczucia straty kobiecości.
Opowiadasz to wszystko i znowu mam déjà vu, które mi się już dzisiaj powtórzyło, już raz przeżyłam z poprzednią rozmówczynią, gościnią, która również opowiadała swoją historię i w której również miałam takie wrażenie, że Boże, ona mówi o mnie. I teraz słuchając Ciebie o tym, w jaki sposób usunięcie jajowodu wpłynęło na Ciebie, na Twoje postrzeganie siebie jako kobiety, znowu mam właśnie taki przebłysk, ponieważ dokładnie doświadczyłam tego samego w takiej chronologii, w jakiej mówisz, że wydarza się cud, wydarza się ciąża spontaniczna, w którą zachodzisz, jesteś w niebo wzięta.
Tak.
Ja doskonale pamiętam ten moment, kiedy trzymałam w ręku telefon i się zastanawiałam, zadzwonić do siostry, zapeszę czy nie zapeszę. To było taki roller coaster emocjonalny.
Tak.
Ostatecznie zdecydowałam się cieszyć z tego. No niestety nie za długo.
W momencie, kiedy Byłam na sali pooperacyjnej, wybudziłam się. Lekarz przyszedł mnie poinformować, że rzeczywiście tego jajowodu nie udało się uratować. Mówił to w ogóle do mnie z ogromną wręcz złością, pewnego rodzaju pretensją. To już była w ogóle moja czwarta operacja w moim życiu, więc ja usłyszałam bardzo ciężkie wówczas dla mnie słowa, że mam cały brzuch zamurowany w zrostach, że to była bardzo ciężka operacja i padły potem jeszcze w ogóle najgorsze słowa, których nie życzę nikomu, żeby ktokolwiek takie słowa usłyszał, ponieważ pan doktor powiedział do mnie: nigdy nie będzie pani mamą. Ma pani brzuch zamurowany w zrostach. Z takim brzuchem nie można zostać mamą. Także jest to po prostu coś strasznego. Obudziło to we mnie, nie wiem, tak naprawdę sytuacja była tak bardzo tragiczna, a obudziło we mnie niesamowite pokłady do tego, aby po prostu nieść właśnie świadomość na temat niepłodności. Ja postanowiłam, że nie będę milczała i że nie chcę w ogóle, aby jakakolwiek inna dziewczyna usłyszała kiedyś takie słowa, ponieważ to masakrycznie podcina skrzydła i nawet samej jest mi ciężko sobie dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, jak ja w ogóle wtedy znalazłam siły na to, aby pójść do przodu i aby w ogóle odwrócić ten scenariusz i w niego nie uwierzyć.
Masz już pewną drogę za sobą. Co ci pomogło w tym, żeby zrewitalizować się, żeby stanąć na nogi, żeby, wiesz, no właśnie, odzyskać trochę siebie, odzyskać swoje życie, pokochać się na nowo. Jak ty to zrobiłaś? Gdzie była ta siła schowana, której wcześniej nie wiedziałaś i dostrzegłaś?
Ja myślę, że przede wszystkim, kiedy rzeczywiście walczyliśmy, to właśnie ta wiara i nadzieja w to, że nam się po prostu uda. Ona pozwalała mi pójść do przodu, bo dopóki my walczyliśmy, ja wiedziałam, że jest piłka w grze, to ja walczyłam w ogóle i wierzyłam do samego końca. Natomiast oczywiście były jakieś potknięcia, były moje momenty upadku, powstawania. Ja miałam różne tutaj swoje próby i metody tego, aby radzić sobie z emocjami. Przede wszystkim na pewno ogromne wsparcie męża. I myślę, że ta niepłodność pokazała taki solidny fundament naszego małżeństwa, nasze właśnie straty, Ja zawsze wtedy do męża oczywiście dzwoniłam, on rzucał wszystko, rzucał swoją pracę, przyjeżdżał, więc czasami sobie o tym myślę, że może całkiem nieświadoma tego, co nas miało właśnie w życiu spotkać. Ja od samego początku mówiłam do mojego męża, że nie sztuką jest być ze sobą na dobre, kiedy wszystko dobrze się układa i jest tak cukierkowo i bajkowo, ale właśnie wytrwać ze sobą w tych trudnych chwilach, kiedy wszystko się wali. Bardzo mocno otworzyłam się w ogóle na drugiego człowieka. Niektórzy zamykają się w sobie, przepracowują to wszystko tylko i wyłącznie wewnątrz. Ja oczywiście też takich dni potrzebowałam. Ale okazało się, że ja, która nigdy nie miałam w ogóle konta w żadnych mediach społecznościowych, postanowiłam, że otworzę konto na Instagramie.
No dzięki Bogu, że to zrobiłaś, bo...
Najpierw miało służyć tylko do podglądania innych, a potem okazało się dla mnie samej wspaniałą terapią, ale też wspaniałą misją.
Aha. Rozumiem. Czy zdarzyło Ci się kiedyś, kiedykolwiek, podczas tych lat starań, podczas tych wszystkich przeżyć i emocji, przez które przeszłaś, przeszliście, dewaluować swoje emocje? Wiesz, dlaczego o tym pytam? O to pytam, dlatego że wiele kobiet ma tendencję do tego, wręcz taką, bym powiedziała, wrodzoną czy też nabytą predyspozycję do tego, że zacisnę zęby, ale dam radę. Zastanawiam się, na ile nam to zaciskanie zębów i dawanie rady pomaga, a na ile nam robi krzywdę, bo z moich osobistych, takich prywatnych doświadczeń wiem, że ja w pewnym momencie po prostu podjęłam decyzję, że puszczam gardę. I magia się wtedy dopiero zaczęła dziać, tak?
Tak.
W naszym przypadku. Natomiast wiem też, że to jest etap, że to się nie da tak, wiesz, dzisiaj się budzę rano i nagle po prostu jakoś tam bardzo, bardzo o siebie dbam i zapominam o wszystkim.
Wiesz co, myślę, że na tamten moment bardzo mi to służyło, kiedy rzeczywiście my borykaliśmy się z leczeniem, borykaliśmy się z naszymi stratami, nieudanymi próbami leczenia, to wówczas dla mnie ten komunikat taki walcz, zacisnę zęby, zniosę wszystko, bo po prostu muszę iść do przodu, aby zrealizować swoje marzenie, był bardzo mobilizujący. I mimo wszystko myślę, że pomagał mi przetrwać właśnie te trudne chwile.
Ale dopiero dzisiaj, kiedy sobie o tym wszystkim myślę i to wspominam, to ja widzę po prostu ten kalendarz wypełniony po brzegi badaniami, wszystkimi krokami, tym, co mam robić, kiedy mam robić, o której i tak dalej, i tak dalej. Mnie z jednej strony bardzo to napędzało, ale z drugiej strony myślę, że była to jednak maska takiego superbohatera, że ja wiele takich trudnych emocji zakopałam bardzo głęboko w moim sercu i że one cały czas jeszcze tam drzemią i że ja tak naprawdę zmierzenie się też z tymi emocjami mam cały czas przed sobą.
Kobiety, pary w obliczu straty, jakakolwiek ona nie jest w ich definicji, zazwyczaj przyjmują różne strategie radzenia sobie. Czasami jest to ucieczka, wiesz, w te takie przysłowiowe wakacje, żeby odpocząć. Czasami jest to zamykanie się w sobie, bo najzwyczajniej w świecie sobie nie radzimy z tym, co czujemy. Jaka była Twoja metoda na to, żeby poradzić sobie i troszeczkę uporządkować swoje emocje wtedy, kiedy doświadczałaś kolejnej straty?
Bardzo pomocnym takim doświadczeniem było dla mnie za każdym razem napisanie listu do utraconego dziecka. Był to taki mój w ogóle prywatny rytuał, o którym podejrzewam, że nawet nie wie mój mąż. Mam taki specjalny zeszyt, w którym te listy właśnie są. One były pewnego rodzaju takim pożegnaniem, przeżyciem też takiej przyszłości razem z tym dzieckiem, która no jednak nigdy się nie zadziała, ale kiedy te ciąże się pojawiają, to wiadomym jest, że w głowie jest od razu 100 różnych planów, więc wtedy te listy chociażby pomogły na tyle, że gdzieś tam mogłam sobie tą przyszłość taką z tym dzieckiem opowiedzieć, przeplanować.
Mhm. Mhm. Tak.
Ale było to przede wszystkim takie bardzo uwalniające pożegnanie. Mam wrażenie, że to było takie troszeczkę, mówiąc kolokwialnie, zapakowanie tego małego anioła w taki malutki balonik i ja go po prostu w tym momencie puszczałam w moje niebo.
Mhm.
Ja do tych listów nigdy nie wróciłam, ja ich nigdy nie przeczytałam, ale one są bardzo blisko mnie w nocnej szafeczce w sypialni.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mimo wszystko, kiedy sobie o tych listach myślę, to robi mi się tak bardzo ciepło na sercu.
Puszczałaś je Żeby znaleźć swoją drogę do macierzyństwa. I ja wierzę w to, że dróg do macierzyństwa jest wiele. Każda z nich jest piękna, każda z nich jest wspaniała, każda z nich jest trudna i wypracowana i w taki, wiesz, poszukiwaniu gotowości do różnych decyzji.
Tak.
Wierzę w to głęboko i życzę Tobie, Twojemu mężowi, Twojej rodzinie, żeby Wasza droga, na Waszej drodze w pewnym momencie pojawiło się spełnienie Waszych marzeń. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę.